Witajcie serdecznie w kolejnym wywiadzie na kanale Szczera Panda. Okres świąteczny nadal trwa, więc witajcie, można powiedzieć, świątecznie. A dzisiaj moim i Państwa gościem, jak ja to zawsze tradycyjnie mówię, jest wyjątkowy gość. Mianowicie dzisiaj porozmawiamy z Pauliną Niewiadomską, która jest fotografem.
Tak, zgadza się, jestem fotografką.
Właśnie, po raz kolejny się na to łapie, że jednak odmieniamy zawód.
Myślę, że tak.
Ostatnio była dietetyczka, teraz mamy fotografkę.
Zgadza się.
Dobra, przechodzimy do pierwszego pytania. Jak wiadomo, okres świąteczny na pewno był to czas dużej pracy. Wielu zleceń, wielu zadań, głównie chyba fotografia dziecięca w różnych śmiesznych, świątecznych ubrankach. Czy się zgadzam?
Zgadza się. W ostatnim czasie zrobiliśmy masę sesji świątecznych, takich mini sesji. E, takie sesje charakteryzują się tym, że są krótsze i po prostu jest ich zdecydowanie więcej niż w zwykłym takim okresie nieświątecznym.
No i właśnie, powiedz mi, czy w tym czasie naszej pandemii koronawirusa ludzie chętnie przychodzą na sesje, a jeśli przychodzą, to na jakie?
E, mam wrażenie, że nie ma to znaczenia, czy jest pandemia, czy też jej nie ma. E, ludzie przychodzą chętnie na sesję. Oczywiście zachowujemy wszelkie obostrzenia, czyli gdzieś tam dezynfekcja, pracujemy w maseczkach, natomiast ludzie raczej się nie boją tego, że gdzieś tam panuje wokół koronawirus.
Czy na sesji bez maseczek?
Na sesji fotograf w maseczce czy przyłbicy, ale już fotografowane osoby bez.
Okej, a jeśli chodzi o całą branżę fotograficzną, wiadomo, wesela i tak dalej, te większe imprezy, no nie mogą za bardzo się odbywać. E, czy przez takie coś odczuliście tutaj skutki właśnie tej pandemii? No bo jak wiadomo, sesje jakieś prywatne odbywają się, ale te większe imprezy to już różnie jest.
E, tak, jeżeli chodzi o wesela, to e, zaczęliśmy ten sezon od czerwca, skończył się on z końcem października, więc wszystkie wesela przed zostały przeniesione na dwadzieścia jeden zazwyczaj. E, jedno wesele również się nie odbyło ze względu na to, że gdzieś tam pani młoda była w ciąży, więc no, gdzieś tam obawiała się tego wirusa bardziej. E, no i gdzieś tam te listopadowe również przeniosły się na dwadzieścia jeden, więc dwadzieścia jeden będzie szalony, zlecenia będzie tego dużo. E, Oby tak było, mam nadzieję, że wystartujemy.
Oby tak było.
Planujemy w kwietniu. E, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Teraz już przejdziemy do bardzo merytorycznych kwestii. Powiedz mi, jak zrobić dobre zdjęcie? Czy tutaj trzeba mieć drogi, jakiś wyszukany sprzęt, czy raczej umiejętności, jakieś dobre oko i wizja artystyczna?
E, myślę, że wizja artystyczna i dobre oko to jest to, nad czym musisz pracować, więc nie poszłabym w kierunku tego, żeby inwestować w sprzęt na początek, a gdzieś tam próbować, e, nawet na zwykłym telefonie, na zwykłej pierwszej, e, zawsze polecam używanej lustrzance, e, trenować oko, wymyślać.
Co byś poleciła tutaj, jeśli chodzi o sprzęt?
E, Jeżeli chodzi o sprzęt, to polecam na pewno komisy i u-, wykupywać po prostu sprzęt używany z drugiej ręki. Takie komisy zazwyczaj dawają nawet gdzieś tam gwarancję na rozruch trzymiesięczną, więc, e, za niższą kwotę możemy mieć lepszej jakości sprzęt. Więc w, to, w tym kierunku na pewno bym szła. Natomiast na początek zwykły telefon, zwykły aparat i po prostu trenować, ćwiczyć oko, uczyć się teorii, pokazywać swoje zdjęcia gdzieś w internecie, żeby jakiś profesjonalista mógł nam ocenić, powiedzieć, jak to wygląda, czy jest dobrze, czy jest źle.
A gdzie tej teorii najlepiej się nauczyć? Bo jak wiadomo, są szkoły fotograficzne, gdzieś tam można już pod fachowym okiem się tego nauczyć, ale taki zwykły, przeciętny Kowalski, który no, z fotografią ma mało co związane, mało co wspólnego, o może tak. No i chce sobie zrobić, można powiedzieć, nawet chociażby gdzieś tam rodzinne, dobre zdjęcie, no bo najgorsze, co można zrobić, to wszystkich ustawić, wziąć telefon i e, e, poruszać nim i potem wychodzi czysta katastrofa, nawet jeśli mamy telefon w ręce.
Em, to prawda. E, internet jest nafaszerowany wiedzą. Jeżeli ktoś chce się czegoś nauczyć, to na pewno znajdzie informacje na YouTubie, na Facebooku. E, jest pełno kont, które robią nawet swoje własne wyzwania i na przykład, em, w danym, e, mi-, tygodniu uczymy się robić zdjęcia takiego, wszyscy dodają te zdjęcia i oceniają się nawzajem, więc naprawdę, e, nie jest potrzebna szkoła, e, czy to technikum, czy to studia wyższe, żeby robić zdjęcia. E, wystarczy chęci
Okej, dobra.
poszukać.
To lecimy teraz z takim pytaniem. Może się komuś przyda, może mi się nawet przyda, bo jak to jest z tymi zdjęciami, jeśli ktoś chce, żeby pokazać jego twarz, pokazać jego sylwetkę, a ten dany człowiek nie jest fotograficzny, fotogeniczny.
Ja uważam, że właśnie nie można zrobić.
Można zrobić zdjęcie dobre, czy tutaj jest problem?
Ja uważam, że nie ma osób, które są niefotogeniczne. Tak naprawdę są tylko złe ujęcia. Em, każda osoba, nie możemy do każdej osoby podejść w ten sam sposób. Każda osoba będzie wyglądała z innej perspektywy inaczej, więc trzeba do tego podejść indywidualnie i każde, każdą osobę można ująć, e, w jakiś, e, fajny, ciekawy sposób. E, wiadomo, na przykład dzisiaj zdjęcia do dowodu są tragiczne, stoimy na wprost i no gdzieś tam, więc nikt, nikt nie czuje się fajnie.
W pełni się zgadzam. <laughs>
Em, natomiast jeżeli masz dobrego fotografa, który podejdzie do tego indywidualnie, po, po...
No często, często to jest tak robione hurtowo. Proszę siąść tutaj, popatrzeć, robimy, lecimy dalej, nie?
Tak, tak, dokładnie, więc trzeba znaleźć fotografa, który będzie miał chęć posiedzieć z sobą może troszeczkę dłużej, e, i wykrzesać z siebie coś innego niż takie właśnie zwykłe zdjęcie en face, jak to się mówi.
A jeśli chodzi o sam proces robienia zdjęcia, to jak wiadomo, bardzo popularne są programy postprodukcyjne, żeby sobie zdjęcie pokolorować, ponakładać jak najwięcej filtrów. No i oczywiście wtedy że wyglądać lepiej, bardziej korzystnie, tylko czy to nie jest przypadkiem zła droga? Czy nie lepiej trochę posiedzieć sobie nad ustawieniami aparatu, telefonu, żeby już te zdjęcie przy pierwszym kliknięciu wyszło ok, potem jakieś drobne korekty zrobić, a nie bawić się potem w kolorowanie i takie tam różne balansowanie.
Jeżeli chodzi o profesjonalną fotografię, to wykonujemy zdjęcia w tak zwanym formacie R A W, który jest tak naprawdę wypłowiały, więc fotograf musi e, takie zdjęcie jeszcze wywołać w programie i nadać mu kolory. Natomiast jeżeli e, jakiś laik chce sobie wykonać zdjęcie, to tak faktycznie dużo lepiej będzie to wyglądało, jeżeli e, pomyślisz o świetle, bo tak naprawdę w fotografii najważniejsze jest światło. Jeżeli pomyślisz o świetle i zrobisz dobre zdjęcie, lepiej zrobić dobre zdjęcie, niż właśnie przekoloryzować gdzieś tam filtrami, bo to od razu, może nie wszyscy o tym wiemy, ale na przykład fotografowi od razu się rzuca w oko to, że to jest przekoloryzowane, sztuczne i po prostu gdzieś tam zatraca się ta naturalna twarz tej osoby.
Jakbyś miał określić, jak, jaki rodzaj fotografii jest najtrudniejszy? Czy to właśnie fotografia ludzi? Bo często mówi się właśnie, że ludzi jest najtrudniej sfotografować, bo jednak to jest taka przyroda <laughs> ożywiona, już bardzo kolokwialnie mówiąc. Czy jednak może architektura jest trudniejsza do fotografowania, przyroda?
Myślę, że, mhm. Myślę, że każdy fotograf będzie do tego podchodził inaczej. Dla mnie fotografia ludzi to jest moje ulubione, moja perełka, ja to kocham, więc dla mnie to jest e, no, najlepsza dziedzina. E, jeżeli bym miała wymienić tutaj teraz z fotografii ludzi, kogo najmniej, e, kogo najtrudniej uchwycić, no to na pewno dzieci.
Proszę bardzo, po to tu jesteśmy.
Na pewno dzieci, tak?
<laughs>
Dzieci są nieokiełznane, to też zależy jakie jest dziecko, ale są, biegają, szybko się poruszają, a wiadomo, że w fotografii fajnie, jeżeli ktoś się na chwilkę zatrzyma, gdzieś tam mogę ująć to, jak jest w jakiejś tam danej pozycji. Z dziećmi tak nie ma, ale można fajnie złapać w ruchu i też są fajne, spontaniczne ujęcia, więc najtrudniejsza dla mnie osobiście jest fotografia dzieci. No i teraz tutaj indywidualne będzie podejście każdego fotografa, bo dla kogoś będzie trudno, dla mnie na przykład też ja tego nigdy nie robiłam za bardzo, więc na przykład gdzieś tam piłki nożnej bym się nie podjęła fotografować, bo nigdy nie miałam z tym do czynienia, jakby jeżeli jesteś dobry od wszystkiego, jesteś no, więc tak.
Ale tak nawiązując do dzieci tutaj.
Mhm.
Często rodzice przychodzą z nowonarodzonymi dziećmi, robiąc te zdjęcie tak zwane, e, właśnie jak się nazywa takie zdjęcie profesjonalnie?
E, fotografia noworodkowa newborn. Mhm.
Czy to jest na pewno estetyczne? Bo niektórzy fotografowie podchodzą do tej sprawy w taki sposób, że to dziecko po urodzeniu, przykładowo, gdy się nałoży tutaj jeszcze filtry czarno-białe, wygląda jakby nie żyło. Często są takie komentarze, że to, ta fotografia to taka mało estetyczna jest, że z takim małym dzieckiem no, trzeba troszkę inaczej popracować, a niektórzy fotografowie właśnie robią dziwne zdjęcia. Czy ty właśnie spotkałaś się z takimi no, niewypałami, jeśli chodzi o taką właśnie fotografię?
Ehm... Jest to trudna dziedzina, fotografia noworodkowa. Ja tak naprawdę się tym nie promuję i jakby nie działam za bardzo w tym zakresie.
W inną stronę bym poszła. Moim zdaniem właśnie mamy całą rzeszę fotografów, którzy tworzą zdjęcia, które wyglądają jak okładki do gazet, w których dzieci są wyretuszowane, skóra jest po prostu porcelanowa, wygładzona, dzieci są ułożone w różne takie pozycje, gdzieś tam zwrapowane i takiej fotografii też nie wykonuję, więc jeżeli ktoś chciałby do mnie przyjść na takie zdjęcia, to od razu mówię, że ja takich zdjęć nie wykonuję. Ja wykonuję zdjęcia noworodkowe typu lifestyle, czyli gdzieś tam chcę pokazać emocje, jak trzymamy to dzieciątko, jak sobie gdzieś leży, ale nie w jakichś takich nienaturalnych pozach z wykrzywionymi nóżkami, rączkami e, i później w zbyt e, gdzieś tam wyfotoshopowane twarzyczki, tylko chcę pokazać emocje, czyli tak jak to było, jak to dzidziuś z nami był, czyli gdzieś go tam trzymaliśmy, był taki malutki, to jest prawdziwe, to daje jakąś prawdę, natomiast em, takie zdjęcia gdzieś tam poukładane w koszykach, w wiaderkach, to jest dziwne.
No wygląda to dziwnie, po prostu dziwnie.
Ale jest dużo klientów, którzy chcą to i jakby wiem, kto robi takie fajne zdjęcia, zawsze do nich odsyłam i, i dzielę się jakby tą wiedzą, nie ma problemu.
A na naszym rynku w ogóle jeszcze jest miejsce dla nowych fotografów? Można gdzieś tam sobie te swoje działalności otwierać, no bo oczywiście wolno, jest do tego prawo, ale czy jest na to miejsce?
Myślę, że jest na to miejsce. Mam wrażenie, że jest ogromna konkurencja, jest fotografów całe mnóstwo. Teraz mamy działalności nierejestrowane, więc jeżeli ktoś działa na etat, może sobie dorobić i gdzieś tam sobie ym, zrobić takie zdjęcia komuś, również odpłatnie, więc y, jest bardzo wielka konkurencja, jest bardzo duży wybór fotografów, ale jeżeli ktoś chce, czymś się wyróżni, może zdjęciami, może wcale nie zdjęciami, może osobowością i marką osobistą, to na pewno da sobie radę.
A co byś mi powiedziała na temat fotografii sensualnych?
A to jest moja ulubiona właśnie fotografia kobieca.
A to dobrze trafiliśmy.
Kobieca fotografia sensualna.
Właśnie, tylko kobieca czy męska też?
Ja zajmuję się kobiecą e, fotografią, e, męską, gdzieś tam miałam okazję zrobić, natomiast tym się nie promuję, nie do końca czuję się w tym pewnie, więc e, bardziej zajmuję się kobietkami w tym względzie.
No i jak one do tego podchodzą? Czy w naszym społeczeństwie gdzieś ta linia takiego wstydu się już trochę zatarła, czy nadal trzeba gdzieś tam trochę przekonywać, troszkę uświadamiać, że no nie jest tak źle, nie?
Nie, nie jest źle. Powiem tak, coraz bardziej um, umysły Polaków się otwierają, natomiast nadal w mniejszych miejscowościach moje klientki również spotykają się z hejtem. Natomiast tak jak ja mówię, jeżeli ktoś ma czas rozmawiać na temat tego, co ktoś inny robi, to tak naprawdę nie ma ciekawego życia, bo zajmuje się czyimś, więc nie ma swojego, więc tutaj bym o tym nie myślała. Cała rzesza kobiet robi same te zdjęcia dla samych siebie, czyli wywołują sobie potem świetny fotoobraz, rzucają sobie na ścianę w sypialni, mają piękną pamiątkę.
No właśnie o to chciałem zapytać, czy raczej się tym dzielą gdzieś dalej, czy dla siebie to zostawiają?
Um, um, są osoby, które się dzielą, może takie bardziej medialne osoby, gdzieś tam influencerzy i tutaj te osoby mają już, że tak powiem, silniejsze charaktery, spotkały się nieraz z hejtem i ich to nie dotyczy tak dokładnie.
I są w stanie to obronić gdzieś tam też, nie?
Natomiast takie typowe, zwykłe kobietki gdzieś tam i to już takie, powiem, Em, starsze kobiety, y, gdzieś tam trzymają to dla siebie, bardzo często też robią taki prezent, e, mężowi gdzieś tam na rocznicę czy urodziny.
A starsze to znaczy ile tak mniej więcej przedział wiekowy?
E, przedział wiekowy, no może bym powiedziała od trzydziestego piątego roku w górę, czyli ponad, e, średni wiek, tak? To są takie osoby, które gdzieś tam te social media dopiero, e, pozna-, poznają, gdzieś tam nie mieli z tym styczności w wieku młodzieńczym, e, i tutaj, e, myślę, że są to osoby, które bardziej, em, stresują się swoim wizerunkiem, tym co wypada, a czego nie wypada, jednak młodsze pokolenia, em, mniej się tym gdzieś tam przejmują.
No a taka sesja trwa dłużej od takiej standardowej, gdzie przykładowo tylko przychodzimy sobie zrobić <laughs> zwykłe zdjęcia w ubraniu.
Mhm.
E, ile czasowo mniej więcej to dłużej trwa?
E,
Bo na pewno gdzieś znalezienie takiej odpowiedniej formy nad tym wszystkim to, to chyba trochę czasu zajmuje.
e, tak, trwa to też ze względu na to, że osoby są skrępowane.
Mhm.
E, jakkolwiek długo nie trwałaby rozmowa wstępna, na której gdzieś tam, em, omawiamy szczegóły sesji, e, tak, em, podczas, e, samej tej sesji, e, kobiety po prostu są skrępowane. E, dlatego ja zazwyczaj zaczynam od zwykłej portretowej, e, sesji, czyli gdzieś tam robimy sobie zdjęcia w ubraniu i tak dalej i próbuję rozgadać, mm, podaję jakieś tam komplementy, mówię, że fajnie wyszło i tak dalej, żeby kobieta się e, rozkręciła i tak naprawdę pierwsza klatka i ostatnia klatka to jest po prostu jakiś, e, chciałabym powiedzieć, no po prostu niesamowity rozwój. E, kobiety się otwierają, uśmiechają, zaczynają same dawać sugestie, choć na początku wyglądają tak, siadają i co ja mam zrobić? Więc dobrze jest mieć takiego fotografa, który poprowadzi Was od A do Z, czyli ustawi Was, e, przynajmniej ja tak działam, u mnie nie ma takiej sytuacji, że ktoś ma swoją inwencję nagle, e, twórczą, jeżeli o-, ma ktoś, to jak najbardziej.
Mhm. No właśnie, mają swoją inwencję, czy raczej gdzieś tam wystawiają?
Są osoby z inwencją i dla mnie to jest okej. Ja bardzo chętnie zawsze posłucham i wykonam, spróbuję czegoś nowego, bo wiadomo, że jeżeli nie słuchasz innych, to jakby stoisz w miejscu, nie będziesz kreatywny, nie będziesz się rozwijał. Dla mnie to nie ma problemu. Em, są osoby, które mają inwencję, ale jednak większość z kobiet, które do mnie przychodzą, są to osoby, które nie miały do czynienia z fotografem, z sesją sensualną, z sesją kobiecą, więc przychodzą i są zestresowane.
No i powiedz mi, wtedy ty masz jakąś przygotowaną konwencję, te zdjęcia się powtarzają, czy starasz się w każdym zdjęciu coś innego wprowadzić, żeby po prostu nie było duplikatów pomiędzy danymi osobami?
E, Zdarza, zda-, zdarzają się duplikaty, ponieważ pr-, pracuję w studiu, więc to jest takie hermetyczne dość środowisko, tak? Gdzieś to tak wygląda tak samo, wszystkie te dok-, dekoracje i stylizacje są takie same. Natomiast, y, staram się dobrać, y, pozycje i tak dalej do modelki, czyli do jej figury, do jej twarzy. Wiadomo, każdy z nas czuje lepiej któryś profil zazwyczaj, więc, y, staram się nie robić duplikatów, natomiast na pewno zdarza się tak, że są te same ujęcia. Na przykład mam takie swoje, e, mówię już firmowe ujęcie, kiedy to kobieta leży i jest ujęcie z góry. Zazwyczaj wszystkie panie wtedy mówią, o Jezus, jak ja to pięknie wyglądam, więc to powielam, bo wiem, że się im podobają te ujęcia.
No to w sumie dobrze mieć takie swoje, bo wtedy dzięki różnego typu katalogom, portfolio to się chyba oficjalnie i profesjonalnie nazywa, mogą sobie zobaczyć i powiedzieć, o, no, nie jestem gorsza od tej tam.
Tak, dokładnie, więc tak.
Tak to działa też, nie? Psychologicznie trochę.
Działa trochę psychologicznie, tym bardziej, że jeżeli ktoś przychodzi do mnie na sesję, widział moje portfolio, więc pewnie oczekuje, że będzie podobny efekt z jego zdjęciami, tak? Więc, więc trosz, troszkę pojawię.
I na zakończenie, dosłownie w kilku zdaniach, jakbyś jeszcze podsumowała, jak zrobić dobre zdjęcie, jak być dobrym fotografem. To co by to było?
E, dobre zdjęcie musi być przemyślane, czyli nie cykamy zdjęć na oślep. Myślimy o tym, żeby było y, doświetlone tak, żeby fotografowana osoba czy obiekt y, wyglądał korzystnie. Y, zachowujemy zasady kompozycji, czyli fajnie kadrujemy, nie robimy czegoś takiego, że horyzont leci nam gdzieś tam na którąś stronę. A jak być dobrym fotografem? Dobry fotograf to chyba ktoś, kto słucha, ale też potrafi poprowadzić osobę fotografowaną. Czyli taki czasem może na przykład, bo to też zależy, jeżeli jesteśmy na reportażu, to niech jest taki bierny i gdzieś tam może troszeczkę podpowie, rozluźni, ale jeżeli jesteśmy już na sesji sensualnej, to niech mówi po kolei, jak robimy, obsypuje komplementami i jest po prostu miły.
No to chyba mamy wszystko. Dziękuję Ci bardzo za tą merytoryczną treść, za odpowiedzenie na te moje wszystkie przygotowane, jakże brzydko pytania, bo nigdy Wam nie pokazuję, ale to są wszystko głównie moje skróty myślowe.
Dziękuję.
Też gościom daję, tutaj jest przykład. Proszę, proszę sobie poczytać, proszę się zapoznać.
Nie da się rozczytać.
Nie da się, więc widzicie, wszystko jest na żywo, wszystko jest szczerze, tak jak powinno być.
<laughs> Zgadza się.
<laughs> Dziękuję Ci raz jeszcze za udział w odcinku, Wam za uwagę, no i widzimy się już w kolejnym materiale, w kolejnym wywiadzie.
Dziękuję bardzo.
Trzymajcie się, do zobaczenia.